Cześć! Znaczek dolara można wygrać sto tysięcy w tej zdrapce. sto tysięcy złotych, nie dolarów. Kosztuje pięć złotych. Nie jest to żadna nowość. Nie, oj nie. Zdrapka szesnastego maja, czyli za kilka dni będzie już rok dostępna w sprzedaży. I jak się okazuje, większość głównych wygranych już, już jest rozdanych. Zostało tylko jedno sto tysięcy do zgarnięcia. Także jedna, jedna szansa jest na, na sto tysięcy. Także szukajcie, a być może, może już nie będzie trzeba, być może gdzieś w tych dwóch zdrapkach znajdziemy, znajdziemy te sto tysięcy. Czego sobie życzę. <laughs> I wam też, bo będzie ciekawy odcinek. W związku z tym sprawdźmy. No zasada jak we wszystkich zdrapkach, czyli zdrapujemy tutaj pole gry. Ukazują się nam liczby i to są liczby wygrywające, które dają nam jakąś wygraną, czyli jeżeli tutaj trafimy gdzieś dziewiętnaście, sześć, siedemnaście lub dwadzieścia siedem, no to zgarniamy kasę. Sprawdźmy. Tutaj jest dwadzieścia trzy, dwadzieścia cztery, tutaj jest trzydzieści cztery, piętnaście, szesnaście. Jak widzicie, póki co nic nie ma szczęśliwego, nie mamy żadnej wygranej. Tutaj jest dwadzieścia jeden. dwadzieścia jeden nie jest liczbą, która daje wygraną. dwadzieścia dwa też nie. Gdyby było dwadzieścia siedem, no to wygrywamy. osiemnaście, no wszystko tak blisko, słuchajcie. szesnaście, siedemnaście, osiemnaście, ale tak, żeby trafić tą właściwą liczbę, no to nie. dwadzieścia pięć i tu jest czwóreczka, także niestety, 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 jak widzicie, nie wygrywam. Ale za to wy macie szansę. Gdzieś te sto tysięcy jeszcze jest do zgarnięcia. Może w tej to będzie. O co tutaj w ogóle walczymy? Co tutaj jest? Jest pięć stówek. Pięć stówek też jest fajne. Już zrobiłoby wieczór dzisiaj. Jest pięć złotych. Jest, jest sto tysięcy. Jest, słuchajcie, widzicie, jest tutaj sto tysięcy. W tej zdrapce jest też dziesięć tysięcy, jest pięćdziesiąt złotych. Sprawdźmy, czy pięć złotych wjechało.
Tak, wjechało, słuchajcie. Ósemka. Tak czułem, że taka liczba to jest bardzo prawdopodobne. Czyli już się nam zwraca piątak, ale jak wiemy, wygrane się sumują, także miejmy nadzieję, że to nie koniec wygranych i że pięćset złotych też trafi do mnie. Nie, tu jest siódemka, niestety nie. A pięć dyszek? dwadzieścia dwa. Gdyby było zero dwa, to tak. No i milion, e, przepraszam, no i te sto tysięcy. Dwójka z przodu. Niestety dziewiątka tutaj jest, dwadzieścia dziewięć. Gdyby było dwadzieścia osiem, no to byś, bylibyście świadkami głównej wygranej, jak coś zgarnia. Niestety nie udało się. Tutaj mamy dwadzieścia siedem. Wszystko tak blisko. dwadzieścia siedem, dwadzieścia osiem, dwadzieścia dziewięć. Piątak jest w kieszeni. Co tu jeszcze nas może czekać? Co tu jeszcze? Dwie dyszki mogą być. Kolejne dwie dyszki. Stówka. Dyszka. I jeszcze mamy jedną szansę na sto tysięcy. Zobaczcie. Sprawdźmy, czy dyszka wjeżdża. To jest dwadzieścia sześć. Niestety to nie jest liczba, która daje wygraną. Stówka. Też nie. dwadzieścia złotych też nie, bo to jest sześć. Tu mamy liczbę dziewiętnaście. No i co? No sprawdźmy. Sprawdźmy. Jest cień nadziei, że to może być szczęśliwy mój dzień. Jest tutaj zero. Ale tutaj jest zero trzy, a my potrzebujemy zero dwa, więc sto tysięcy dalej czeka na, na swojego nowego właściciela. Ja dzisiaj zgarniam tylko piątaka. Wam życzę więcej szczęścia. Powodzenia.